Tell me that you understand, and you take me as I am. You always be the one to give me everything. Just when I thought no one cared, you're the answer to my prayers. You lift my spirit high, come on and rescue me. Let me tell you, you know, I need a miracle, I need a miracle. It's more physical than what I need to feel from you. To feel from you. Let me tell you, you know, I need a miracle, I need a miracle. It's more physical than what I need to feel from you. And if you believe in me, don't think my
Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj rolniczo oczywiście, bo jakby inaczej u mnie na kanale, ale no wycieczkowo troszkę można powiedzieć i no za granicą przede wszystkim. Jesteśmy we Włoszech, fabryka maszyn Omarv. Zaraz wam pokażę w środku, jakie tam mamy cudeńka, jaka piękna wystawa jest. No jest, wiecie, jest jeszcze czas, to można sobie pozwiedzać, popatrzeć, bo no człowiek później się zajmie tą robotą, to już będzie ciężko z czasem, nie? Ale do czego zmierzam? Jesteśmy tutaj na wyjeździe takim i przymierzam się też oczywiście do jednej maszyny z tej fabryki oto, pięknej. Także fajnie jest sobie zobaczyć to gdzieś tam na żywo, przed kupnem, wiecie. Tak można powiedzieć, takie mini targi sobie zrobiliśmy, nie? Ale zadziwia mnie tutaj ta wystawa tych maszyn, bo one tutaj stoją, nie wiem jak to jest, czy to jest, <laughs> wiecie, tak jakoś magazynowane w takiej ładnej hali wystawowej, można powiedzieć, czy to jest to po prostu taka duża wystawka, mają naprodukowane tego tyle, no nie wiem.
Może się dowiem za chwilę, to wam opowiem tutaj o tym, ale no jak tu wszedłem w pierwszej chwili, myślę sobie, czego tutaj tyle tego stoi, nie? Zawsze to, no wiadomo, jak gdzieś fabryka ma zapasy, to stoi na jakimś tam placu, gdzieś tam jest rozłożona do dealerów, no a tutaj jednak, no, ciekawostka. Także jest tutaj bardzo duży wybór, bo i są tutaj maszyny wysięgnikowe i tradycyjne, zawieszane na tyle, na przodzie, rębaki są, no wszystko jest. Bardzo ciekawa opcja też mulczer leśny, bardzo by mi się przydał, także z tego co wiem, coś tam fabryka się przymierza do zrobienia czegoś takiego. Także zobaczymy. No o, tutaj mamy taki przykład naszego, można powiedzieć, orkanu, nie? Bo to z tego co widzę będzie na tej samej zasadzie, tylko że no wiadomo, orkan jaki był, taki był, a tutaj maszyna troszkę nowocześniejsza jest. Wyrzut widać tutaj ma zdemontowany ze względu na wysokość, ale no to jest orkan na pewno. Zobaczymy w środku. Wiele tam nie widać. No także o, pługi śnieżne też. Nawet nie zauważyłem, że tu są pługi, ale no pokaźna jest gama maszyn. Tutaj takie mini mulczery do małych ciągniczków, tam są takie już no ogromne, już takie wiadomo, no coś takiego jak ja używam. To, no to nie jest ogromne, ale no już do kalibru takiego większego, że i zakrzaczenie, i takie rzeczy, i zmielić, i cegłę, i te sprawy, nie? To się nie boi, no bo to jest właśnie najlepsza zaleta tych maszyn, że tym jedziesz i ona mieli wszystko, nawet jak coś tam trafisz, to się nic nie stanie, nie uszkodzisz, nie? I jedziesz, się nie oglądasz za bardzo, wiadomo, można przesadzić, no ale to operator też musi trochę myśleć, co robi, nie? No, także jeszcze będziemy później na pokazie, także coś tam będziemy na żywo jeszcze testować. Są też składane 6-metrowe nawet maszyny, to jest dopiero kawał maszyny, nie? Ale tutaj na hali takie same, trochę mniejsze. Co to jest? Zamiatarka jakaś taka? Ala? Z takimi plastikowymi, grubymi palcami? Kurczę, nie wiem, co to może być, ale muszę chłopaków chyba popytać, bo mi to wygląda na jakąś zamiatarkę taką jakby do takiego, nie wiem, złomu może, zbierania jakichś tam wiór, tych spraw takich, wiecie, twardszych, że zwykła zamiatarka może sobie nie poradzić.
No i mamy tutaj maszynę coś tego typu, jak ja używam na co dzień, z przesuwem bocznym i z wieszakiem właśnie na tył i na przód możemy to podczepiać. Akurat w tej kwestii dla mnie ten wieszak na przód teraz nie jest potrzebny. Nie używaliśmy tego ani razu, wam szczerze powiem. Strach jakoś tą maszynę zaczepiać i nie ma takiego, wiecie, czucia i wygody sterowania przodem, nie? Także, znaczy w sensie wysokości, bo tam wiadomo, że jechać wygodniej, patrzeć do przodu. Ale no używam podobną maszynę na młotkach właśnie. Takich, o widzicie, tych no jednych z prostszych, ale no żeliwnych. One robią robotę. Modelu, który mnie interesuje tak konkretnie tu akurat nie ma, ale jeszcze chłopaki mówią, że jedziemy do fabryki jakiejś tam nowej. To dla mnie jest w ogóle szok, bo tutaj jest super. A co tam będzie, to nawet się no nie wiem, nie wiem co się spodziewać. Także no jest tego tutaj sporo. Chłopaki co nieco potem może, mam nadzieję, powiedzą jeszcze fachowym językiem, bo ja to wiecie, jestem gościem tutaj, ale no fajnie sobie tak pozwiedzać czasami jest. Wiadomo, że ja się najbardziej poczuwam w ciągniku, w kabinie, jakieś tam nagrania, te sprawy, nie? Ale no coś tam dla urozmaicenia teraz innego, nie? I napiszcie w komentarzach, czy chcecie takie wyjazdy częściej, czy nie, bo no dla mnie to jest fajne pod względem tego, co tu przeżywam, a czy wam się chce oglądać, załóżmy, takie coś, nie? Bo no to jest u mnie no rzadko spotykane, tym bardziej, że za granicą jesteśmy. Tam raz się zdarzyło tylko nagrywać za granicą w Czechach, takie pokazy były też jednej z firm, tam sobie można na kanale zobaczyć. Także dobra, lecimy dalej, później się widzimy w tej nowej fabryce. Co jest ciekawe w tej fabryce? Otóż to, że kupując taką maszynę nie zostajemy bez obsługi, bez części, bez niczego. Zobaczcie, ile tu jest towaru na półkach. I to jest jeden z wielu tutaj fragmentów hali, gdzie są części, także coś się zepsuje, części są, a nie to, że części nie ma i czekamy na nie czasami kilka miesięcy, albo słyszałem o takich przypadkach, że w ogóle części gdzieś tam nie szło sprowadzić. Różne są akcje. No zobaczcie, jak tutaj fajnie. Chłopaki normalnie nas wzięli do fabryki, można sobie iść, obejrzeć, ponagrywać. Wszystko jest dozwolone, nie tak jak czasami gdzieś w Polsce, że cię tam będą opieprzać za nie wiadomo co. Tu sobie idziesz po linii, chodzisz sam, nikt cię nie pyta, co ty tutaj robisz. Normalnie sobie idziesz i patrzysz, co chcesz.
No taki mini trolik, można <laughs> powiedzieć, jak na polskie nazewnictwo, nie? Z tym, że nie no, do ciągnika to jest podczepiane, tak? No, tutaj, tak, tak. Bo myślałem, że to jakieś jest do jakiegoś tam kłada czy coś ciągane. Nie, tu nie ma kół, tutaj jest takie coś, że można sobie kładem czy jakimś ciągnikiem, znaczy samochodem na haku, nie? No, masakra, ile tutaj tego stoi wszystkiego. Tutaj rębak też by mi się przydał. I tak widzicie, człowiek wymyśla, to by się przydało, tamto. <laughs> Planów nie brakuje, nie? Także no na razie się wybiera, co jest ważniejsze, nie? Może przyjdzie taki czas, że już się nie będzie wybierać, a tą maszynę kupię teraz, a inna poczeka, tylko się będzie już, no, będą możliwości mieć co się chce na zawołanie, nie? To trzeba ciężko pracować, wiecie, wszystko jest do zrobienia. To nie ma tak, że się nie da, bo ja to już udowodniłem nieraz, że jak ktoś coś chce, to może mieć i nie będzie tu problemu, tylko trzeba chcieć. No, a tam mamy wysięgniczki. O, się kurczę. Troszkę alejki by zrobili szersze, bo patrzcie, ile tu tego jest, no to by nie pomieścili. No i mnie to zastanawia, czemu tutaj tyle tego stoi. W Polsce, załóżmy, zamówiłbym maszynę, powiedzmy Samasza, nie? Przykładowo, wysięgniki produkują, no to bym czekał z pół roku na pewno, jak nie lepiej. A tutaj mamy, no nie wiem, bo akurat no, nie jestem zainteresowany taką, ale domyślam się, że byłaby no, na wyciągnięcie ręki, mówię, że potrzebuję i byłoby coś, no bo tego stoi jednak tutaj, nie? A gdzie tam, nie mówiąc już o gdzieś tam dalszych magazynach tego jest tutaj na placu. Także ciekawe. Tutaj jest głowica właśnie kosząca z możliwością rewersu i ona jak potrzeba zmienia obroty, można sobie coś tam wypluć jak wciągnie ewentualnie, albo nawet i kosi w drugą stronę, bo jak widać te młotki są takie tak wyprofilowane, że i z jednej strony, i z drugiej właśnie podbierają materiał, koszą. Co tu mamy? Tutaj mamy na łańcuchach, to też jest dobre, bo no tam wiecie sobie jakiegoś pniaczka ładnie wybiera, tam wszystko objedzie w koło dokładnie, nie? Takie i nie ma takich odrostów po tym na pewno. A tutaj jest ciekawa opcja, to jest taki już no do ciężkiej roboty, jak to czasami u mnie by się przydało na te gruzowiska, jakieś korzenie takie, no powierzchownie to zmieli wszystko, bo to jest naprawdę mocne, widać już takie młotki, jaki ten bęben jest tutaj zwarty, to wszystko jest tak mocno połączone grubymi blachami, a nie tam, że jakiś tylko jest uchwycik i młotek, który idzie urwać, jak się człowiek postara, nie? A tu To już takie jest no, w kierunku mulczera leśnego, bo no, leśny to robi już całkowicie w ziemi, tam na ileś tam centymetrów, nie wiem, 40 czy ile. A to jest takie, no też ciekawa opcja. Nie wiem, jak to by się zachowywało przy koszeniu trawy, bo tutaj mi wygląda, że jak będzie drobna trawka, to on się tutaj minie, ta trawka się będzie mijać, nie? Jakieś tam mijaczki ewentualnie, może nie będą tam jakieś pokaźne, ale może to tam, no na pewno to nie jest do takiej roboty. Ale takie jakieś korzonki, nie korzonki, takie ugory jak ja to robię, nie? Że trzeba zrekultywować, to na pewno by dało radę fest. No ale mimo wszystko leśny to jest leśny, to bym był za tym, nie? Jak już za taki całkiem gruby się brać. A mi potrzebny jest, no jakby właśnie, jak będę chciał zmienić właśnie Kvernelanda, to będzie potrzebny nowy mulczer, no na młotkach normalnych, coś tam takiego bym pokazał, może zaraz znajdę, to pokażę. Dobra, mamy czwarty dzień wyjazdu, słuchajcie, ile tutaj się dzieje, to na pewno na filmie tego nie uda się pokazać, no w życiu, ale jest bardzo ciekawie. Jesteśmy w Turynie teraz pod stadionem Juventusu, byliśmy na wycieczce tam też z przewodnikiem zwiedzać, co prawda nie pokazałem tego, bo no nie wziąłem kamery, coś nie pomyślałem, a jak się domyślacie, to jestem trochę zmęczony <laughs> po tylu dniach, wiecie jak to jest na takich wyjazdach. Także podsumowując, no postarałem tam wam się pokazać to wszystko, nagrać. No była firma, która właśnie produkuje Omarv i oni są też dystrybutorem maszyn Geo, tych zielonych, żeby było tam dla jasności, takich, które tam pokazywałem, te takie jakby mniejsze, nie? Także jest marka i jest jakby importer, no oni to gdzieś tam ściągają, nie wiem dokładnie. Ja jestem z chłopakami z firmy Mat-Part tutaj na wycieczce, chłopaki tam są w samochodzie, nie chcą się teraz pokazać, ale to namówcie ich na następny raz, czy coś, wiecie, to się pokażą. A tak poza tym, no co, czekamy na samolot i będziemy zmykać do Polski, bo robota czeka trochę, wiecie. Zaległości się narobiło przez takie coś, ale bardzo było naprawdę warto pojechać, bo dużo się dowiedzieliśmy. Można było sobie zobaczyć, to Włosi są bardzo tacy, wiecie, otwarci też, że nie jak w Polsce, że a co ty tu chodzisz z kamerą, czy coś tam nagrywasz, wie. Wszystko jest, no, tak jak być powinno. Także jak macie jakieś pytanka odnośnie, nie wiem, maszyn, czegokolwiek, czy tam jakieś fabryki z wyjazdu, nie, no to piszcie. Ja jestem, mówię, też zmęczony i może bym to na koniec jeszcze jakoś inaczej pokazał, ale Myślę, że co mogłem, to zrobiłem, nie? Także piszcie jak coś śmiało, czy byście byli zainteresowani maszyną, bo no u mnie też się taka maszyna pojawi, nie może w najbliższym czasie, bo mam troszkę ważniejsze plany, a jak wiecie, maszyna taka jest, którą robię na co dzień i wymianka będzie, to będzie na pewno taka maszyna, nie? Także czekajcie na najbliższy tam czas, się będzie dużo działo. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, na razie, cześć!